Witajcie. Dzisiaj chcieliśmy Wam zaprezentować taki secik i omówić, czy warto, czy nie warto go brać. To jest zestawik akcesorii do namiotu. Znaleźliśmy go w sklepie po 5 zł. Pierwszy mankament jaki jest, on waży prawie 2 kg. I rodzi się pytanie, czy chcemy zabrać tyle rzeczy, czy wolimy zabrać jedzenie na przykład zamiast tego. Tu sobie staniemy tak, otwieramy. Co tu mamy? Tadadadam, tadadadam. Hak do naciągania namiotu. Reklamówka na te wszystkie gadżety. Fajna w sumie, można w tym pranie zrobić. Wkładacie do środka, do wody z mydełkiem, góra dół, góra dół. I w wojsku takie worki kiedyś dawali do prania, ale kto był, ten wie.
Serio?
Tak, takie woreczki były.
Wow.
Tu mamy zestaw tego typu śledzi. Sztuka, 2, 3, 4. To już wiem, co to tyle ważyło.
Grube.
O, takie konkretne śledziki.
O, mniejsze.
Sztuk 2. Dalej. 3 i 4. Piąta. Tu jest też piąta. Jakieś magiczne gumki.
Do czego?
Szczerze do jakiegoś naciągu chyba. Że można sobie to jeszcze coś tam dociągnąć.
Eju.
Takie grube gumy.
No.
I jest ich 2, 4, 6. Haha! Gumowy młotek, zawsze chciałem go mieć. Fajnie siada na kolana. Więc macie młoteczek do wbijania śledzików. 20 metrów linki i dociągi.
Cóż to?
Więc macie tu taki zestawik. To już powiem szczerze, bardziej się opłaca ogarnąć taki zestawik z tego, jak to się nazywa, z pałatki wojskowej, bo śledzie przede wszystkim są 2 razy lżejsze i mniejsze i śledzia możecie zrobić w terenie. Jak chcecie polować na jakieś zombie, to z tego najprościej będzie zrobić włócznie, niż żeby to wykorzystać. Takim moim skromnym zdaniem.
Więc tego tak patrząc, to zabrałbym sobie na przypał młoteczek i sznurek. Tak szczerze mówiąc, i ta tasia jest fajna. Bo w sumie mówię, w tym można pranie w rzece zrobić, więc gitarka. A tak to śledzie są za ciężkie, możecie sobie wykonać sami. No chyba że jedziecie gdzieś jakimś 4x4 i w tym momencie jest to dla was wygodniejsze zabrać taki zestawik niż kombinować. Bo tak to bierzecie sobie kijaszka. Coś już połamanego leżało. Kijaszek. O, mi się zła. Bierzemy innego kijaszka.
Kruchy jest.
I już mamy śledzia do wbicia, który też się nada. Więc kwestia wasza. Moim zdaniem dobry secik, jak gdzieś jedziemy rowerem, czymkolwiek, czyli mamy tak zwanego muła, który to będzie za nas tarabanił, jest ok. A tak, sznurek zawsze się przyda. Gumki też by się do czegoś przydało, jakby się uparło. W sumie czekaj. Ha, ha. Ha, ha, ha. Szaleńczy umysł.
Aha. Właśnie one są takie, że się prawie nie rozciągają.
Ale to wiesz, to szaleńczy umysł tu działa. No. I więc mamy tu.
Jeju.
Nawet wchodzi. Podoszczy ci. <laughs> Taki zestaw przetrwania na teściową. Moteczek i
Ty się dobrze czujesz.
do dźgania. Pozdrawiamy was.
<laughs>